Przebieg szpiczaka jest nawrotowy, czyli niestety nie możemy mówić o wyleczeniu chorych na szpiczaka plazmocytowego, mimo że remisje po przeszczepieniu potrafią trwać dziesięć lat i powyżej, czyli taka definicja czynnościowa wyleczenia w onkologii powyżej pięciu lat bez nowotworu wydaje się, że jest spełniona. No niestety my widzimy te nawroty nawet po dwunastu piętnastu latach. Ta sytuacja niestety też dotyczy mniejszej liczby pacjentów. U większości pacjentów następuje nawrót w ciągu dwóch, trzech lat od rozpoczęcia pierwszej linii leczenia, dlatego koniecznie będą kolejne linie leczenia. I teraz to, co można zrobić, żeby, żeby leczyć optymalnie chorych na szpiczaka plazmocytowego, to optymalizować każdą z linii leczenia. Program terapii chorych na szpiczaka plazmocytowego, czyli pro-, program B pięćdziesiąt cztery, jest nowoczesnym ujęciem możliwości terapeutycznych już od pierwszej linii leczenia i leczenie każdego z nawrotów. Czyli wszystkie nowe leki, które są rejestrowane, jeśli po negocjacjach będzie możliwość ich zastosowania w Polsce i są refundowane, znajdują się w programie lekowym. Z jednej strony to oczywiście duża szansa, żeby pacjentów leczyć w programie lekowym, ale z drugiej strony program lekowy posiada swoje ograniczenia, to są kryteria włączenia, to jest długość terapii w, w programie lekowym, także na pewno należy korzystnie odczytywać każde zmiany w programie lekowym. Program lekowy ewoluuje, w zasadzie w tamtym roku mieliśmy znaczące zmiany, a od stycznia tego roku no powiedziałbym, że w ogóle jest rewolucja w terapii chorych na szpiczaka plazmocytowego. Większość terapii, które starały się o refundację, zostało zrefundowanych i możemy naprawdę nowocześnie leczyć chorych na szpiczaka plazmocytowego. Nie znaczy, że nie znam terapii, które jeszcze mogłyby się znaleźć w programie lekowym, albo terapii, które są w programie lekowym, a powinny ulec rozszerzeniu, czyli zwiększeniu dostępności dla pacjentów chorych na szpiczaka plazmocytowego.
Wachlarz terapii dla pacjentów ze szpiczakiem plazmocytowym jest o tyle istotny, że każdy pacjent jest inny, każde leczenie jest inne. Zależy nam na tym, aby pacjenci mieli dostęp do jak największej różnorodności terapii lekowych, właśnie po to, żeby zindywidualizować leczenie, bo na jednego coś działa, na drugiego nie działa. No niestety no nie ma szpiczaka, są szpiczaki, dlatego musimy ten wachlarz mieć jak największy. Pacjenci, którzy lecz- zaczynali leczenie w dwa tysiące piętnastym roku, szesnastym, siedemnastym, kiedy byli jeszcze przed tymi zmianami refundacyjnymi, które nastąpiły w ostatnim czasie, no oni niestety leczyli się na terapiach e, mniej innowacyjnych, troszeczkę gorszych, następowała szybka nawrotowość, oporność na to leczenie, co spowodowało, że oni z automatu stracili możliwość na leczenie tymi nowoczesnymi terapiami. Jest Taka sytuacja, że stoją przed ścianą i lek leży na stole, a oni nie mogą skorzystać. Lekarz nie może podnieść leku i podać, bo no jest ograniczenie programu lekowego, dlatego bardzo dobrze, że dzisiaj to wybrzmiało i profesor Dytfeld, i profesor Janopoulos, który powiedział, e, że program lekowy no nie może być ograniczony, musi być ta indywidualizacja leczenia bez względu na to, czy pacjent jest w pierwszej czy w dziesiątej linii. To oni powinni decydować na bazie doświadczeń medycznych, badań klinicznych o tym, co pacjentowi należałoby podać.